Dzień dobry. Powiem tak. <laughs> Mój aniele. <laughs> Fruniesz do Sylwii. Fruniesz. Takie to jest twoje przeznaczenie. <clears throat> Anioły fruwają. Fruwają. Anioł wdzięczności z mojej strony, Sylwusiu, dla ciebie. Dzień dobry. Dzień dobry, witajcie z dobrą kawą w ulubionej filiżance. Także jeżeli jeszcze nie masz, to sobie zrób. Kwiaty są. Są. <clears throat> W pięknym wazonie. <laughs> No powiem wam, że im bardziej, tak powiem, się patrzę na ten wazon, jakoś tak bardziej do mnie dociera, tak jakoś zaczynam czuć jego taką wyjątkowość. Witaj, Aniu, dzień dobry. <laughs> Ale ładnie napisałaś. No jak ty jesteś, to chmur nie ma. <laughs> Jak ja jestem, to chmury są, tylko się robią takie jasne, jasne, jasne. Para się zmienia, tak powiem, ulatnia się i nagle siup, nie ma chmur. <laughs> 27 kwietnia 2022. Słońce wstało już 5:59. Posłuchajcie, 59. <laughs> Za minutę szósta zajdzie 20:23. Tutaj u mnie w Bawarii. W Polsce dzień zaczyna się wcześniej, kończy też wcześniej. <laughs> A z Holandii mamy taka pamięć, tam zostało takie zdarzenie, że byliśmy z mężem u znajomego na tak zwanym ognisku, na takim grillu, o tak. Siedzieliśmy, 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 siedzieliśmy i tam akurat był takie niewielkie jeziorko, tam, bo to taki był ośrodek wypoczynkowy, gdzie firma wynajmowała domy dla pracowników. Słuchajcie, piękne miejsce. <coughs> Przepraszam, o to z rana, to tak człowieka wszystko gryzie. I siedzimy i w końcu mówię, bo już nasiedzieliśmy się tych godzin i mówię, wiesz co, Krzysiu, dzień dobry Krzysiu, to my już pójdziemy. I pamiętam, że jak już mówiłam te słowa, to to słońce chowało się za to jeziorko. Posłuchajcie, no my mieliśmy tam 5 minut dalej nasz domek był. Jak to mówię, 23 z kawałkiem słońce zachodzi. To tak mi zostało to wspomnienie, że jaki to jest piękny czas przy wschodzie słońca, jak jest fajne mamy towarzystwo, <laughs> fajne mamy te osoby. W ogóle mamy te bliskie osoby przy sobie. I ten zachód słońca wtedy w takim <clears throat> fajnym czasie. <laughs> A te moje chrypki, <laughs> przepraszam najmocniej, kochani. Witam cały świat. Witam wczorajsze solenizantki, Marzenki. Jak to jest, Aniu? Jak jest kanał pani Marzenki? Kapcie i kocyk. <laughs> Muszę sprawdzić. Pani Marzenko, pozdrawiam bardzo serdecznie, w ogóle witam.
Witam Basię. Basia, Basia, Basia ogląda namiętnie moje filmiki. Basiu, dziękuję Ci bardzo. I te Twoje uśmiechy dziękuję, bo to jest takie piękne. I też to jest taki znak, że oglądasz, dajesz znać i mówisz: halo, jestem Magdaleno, jestem. Witaj Gabrysiu, witam Renatki, witam Izabelę, witam, witam wszystkie kochane, kochanych i kochane. Witam Panie Łukaszu, Panie Grzegorzu, Panie Jędrzeju, tak jak wspomniałam, Krzysztofie, dzień dobry, Dariuszu, dzień dobry, Karolu, dzień dobry, Robercie, dzień dobry. <laughs> Witam, witam, halo Sylwusiu. Sylwusiu, moja miła. Kochani, jak to było z tym czerwonym kapturkiem? Dzisiaj bajka o czerwonym kapturku. Czekajcie, przymknę drzwi, mówię, drzwi balkonowe, tak, bo te samochody mi tu dalej jeżdżą. Jeżdżą, jeżdżą, będą jeździć. Rzecz się dzieje kilka ładnych lat później. Czerwony kapturek wyjechał, babcia już odeszła na drugą stronę. Domek stoi pusty, wilki, jakoś tak tych wilków nie widać, tak z tego co wiemy. Ale czerwony kapturek, który się wyprowadził do wielkiego świata, pewnego dnia mówi tak do siebie, myśli sobie. Wow, mama też się wyprowadziła, także jest miejsce, jest piękne miejsce na ziemi, które czeka na powrót. Czeka na te energie nowe, młode, inne, ale jest w takich energiach przyjmujących. Pamiętacie, że zawsze, <clears throat> powiem tak, no oby zawsze, dom kojarzył nam się z taką przyjemnością powrotu. I ten dom w tej bajce o czerwonym kapturku taki jest. Dom czerwonego kapturka, dom wilka, dom babci. Czerwony kapturek mówi tak. No mam wakacje, pojadę, zobaczę dom mamy, no swój dom rodzinny. Przejdę się do lasu, zobaczę, jak ten dom babci wygląda, w jakim jest stanie. I przyjeżdża. Przyjeżdża i tak patrzy i mówi: wow, Ten las to był kiedyś taki wielki, ale ja byłam odważna. Przecież wtedy mi się wydawał taki wielki, a teraz taki mały. Jakże ta odwaga w nas się zmienia, jak się modyfikuje. Ale posłuchajcie, ona się, pamiętajmy, w nas umacnia. Bo ten strach, co ma wielkie oczy, to ten las dla małego dziecka był strasznie wielki, strasznie ciemny. I czerwony kapturek przyjeżdża do domu, wchodzi i mówi, no tak, ten dom pewnego czeka na mnie, pewnego dnia tutaj wrócę. Bo przecież życie jest takie ciekawe, ale uczymy się, dorastamy, pracujemy, pracujemy, pracujemy i pewnego dnia przychodzi do nas spokój. Przychodzi czas na to, by wrócić w to rodzinne miejsce. No zobaczcie, <laughs> mi się ciepełko robi na sercu wrócić w rodzinne miejsce, takie w to kochające miejsce, bo to, słuchajcie, rodzinne lub nierodzinne, takie w każde kochające miejsce. Idzie czerwony kapturek przez las, pójdę, zobaczę, jak dom babci wygląda. Patrzy, jest mój ulubiony wilk. Wilku, czy to ty? A wilk mówi tak. Tak, czerwony kapturku, poznaję cię, jestem już stary. Ale wilku, czy jesteś sam? Nie. Mam, jest syn, który porzucił pewnego dnia dom rodzinny i sobie poszedł. Ale ja czuję, że on już wraca. I ja na niego czekam. Kapturek mówi, no tak, wilku, jak to dobrze, że mamy na kogo czekać. No, serce kochające zawsze czeka, zawsze czeka. Idzie dalej. Piękny las. Wow, mówi, te drogi, no były kiedyś jakieś takie, ale pozarastało to wszystko. Las rośnie, las się zmienia. Przychodzi do domu babci i mówi, to był piękny czas, piękny czas tych odwiedzin u babci. Mam w pamięci tą babcię taką szczęśliwą, tą babcię, która na przestrzeni lat była w różnym humorze, w różnym nastawieniu, ale nie bała się. Miała odwagę w sercu, to chyba czerwony kapturek mówi, tak mamy rodzinnie. Nie bała się, przyjęła do serca, też w późniejszych latach otworzyła to swoje serce na innych. I jakże w zadowoleniu i w szczęśliwości odeszła na drugą stronę.
To jest prawda, jakie piękne. I siada sobie czerwony kapturek pod domem babci. Mówi, jaka piękna okolica, jaki tutaj jest spokój, jak ta natura nas sprzyja. Pożegnała dom, pożegnała las, wyjechała i mówi tak. Wielki świat. Jestem teraz w wielkim świecie, ale co jest najważniejsze w tym wielkim świecie? Że mam wokół siebie bliskie osoby. I wiem, że pewnego dnia tutaj wrócę. I życzę Wam, kochani, abyśmy wszyscy mieli to poczucie, że mamy miejsce na ziemi, że mamy gdzie wrócić. Zawsze gdzieś czeka ktoś. Tak już jest, tak <laughs> musi być. No, prawda? Jak pięknie. <laughs> Jakoś tak dzisiaj, posłuchajcie. Ach, tak. No nie wiem, czy to jest pewien rodzaj romantyzmu. Tak wkradł się w dzisiejsze nagranie. <laughs> Ale posłuchajcie, jeszcze z takich innych przemyśleń, jak to jest z tym światem duchowym. Z wielką duchowością szukamy, gonimy, sprawdzamy, jeździmy, tu taki guru, tu inny, tu to, tu śmo. A przecież ta duchowość to jesteśmy my. To takie proste. Takie proste. Jesteśmy istotami duchowymi. I to my tworzymy tą naszą duchowość. Morał z bajki był taki, <laughs> był czy jest, że zawsze gdzieś czeka ktoś. Tylko czasem o tym zapominamy. O, <laughs> wróbel do mnie przyleciał <laughs> na balkonie. Zapominamy, ale nie zapominajmy. Oglądasz, słuchasz, uśmiechnij się i może zapomniałeś, może zapomniałaś. Ale przecież nie jesteś sama, nie jesteś sam. Jesteśmy razem, budujemy ten kanał, ten nasz kanał, naszej odwagi, bo mojej i twojej wspólnie. I dziękuję, bo te komentarze każde, posłuchajcie, przyjmujemy, czy samo uśmiech, czy tylko witam, czy tylko witam, pozdrawiam, czy serduszko, czy uśmieszek, czy pocałunek, jak to taka buźka, o, buźki. Tak, tak, jest nam wspólnie, jest nam lepiej. I ja, gdy malując te obrazy, tak jak Gabrysiu się śmiałam, że ogłosiłam konkurs, ale dla ciebie tak wygrałaś, jeśli chodzi o opis.
Maluję dla ciebie nagrodę. Jak umaluję, <laughs> to oczywiście pokażę. <laughs> Przedstawię. <laughs> Także, kochani, tak, życzę wam wszystkim spokojnego dnia. <laughs> I myślę, a jeszcze dziękuję. Posłuchajcie, dziękuję za te makowe. Tak, pamiętacie, jak to było? Te maki. Te maki to była makowa panienka i Emanuel. No brawo, no. <laughs> Zobaczcie, jak te obrazy z wielu lat. Pamiętacie? Jeżeli ktoś nie pamięta, proszę sobie obejrzeć. Jaka ta muzyczka była w tej, bo to chyba była czeska bajka. Makowej panience, prawda? Jakie to było niesamowite. Także maki z makowej panienki. O, może trzeba będzie namalować makową panienkę. <laughs> Radosnego dnia Wam życzę. Wraz z moimi wróblami. Pa, do zobaczenia. Do jutra.